Ok. Przechodzimy do konkretów. Już wystarczy nam zajawek. Po prostu zabieramy się za tworzenie konkretnej strony. Załóżmy, że jesteśmy fotografem sesji ślubnych i chcielibyśmy sobie stworzyć właśnie takie proste portfolio, prostą stronę wizytówkową, która właśnie da nam możliwość szybkiego i ładnego, gustownego pokazania się naszym potencjalnym klientom. W jaki sposób zacząć? Zacznijmy sobie od, przynajmniej w tym na początku filmiku, od zdefiniowania tła. Więc ja sobie klikam albo tutaj właśnie gdziekolwiek poza obszarem strony, albo też klikam tutaj tło na hamburgera i tło i chcę, żeby tło było białe, więc sobie ustawiam FF 6 razy F, czyli to jest kolor biały. Trochę taki właśnie kolor czystości, romantyczny, coś w ten deseń. Chciałbym, żeby na tym tle ukazywały się animowane serca. Jest to jak najbardziej możliwe. Klikamy sobie we wzór i szukamy sobie Hearts Animated. Tak. I tutaj chciałbym jeszcze ustawić sobie odpowiedni kolor właśnie dla tych serc. Więc po prostu ja już taki sobie znalazłem. Kopiuję akurat taki i widać, że mamy już serca, jak tutaj <laughs> przycisk sugeruje, zrobione. Oczywiście teraz te serca nie są animowane, to się wszystko zadzieje w momencie, gdy już sobie stronę otworzymy, czyli gdy wyjdziemy z trybu edycji. Co robimy dalej? Musimy sobie ustalić szkielet naszej strony. Tak jak mówiłem, po prostu w tym krótkim filmiku dzisiaj, w tej pierwszej lekcji, czy już drugiej, chcemy sobie ustalić szkielet i potem w kolejnych lekcjach będziemy sobie te elementy całego szkieletu strony wypełniać. Więc po prostu sobie kliknąłem na stronę. Jak widać, włączyłem sobie Google Tłumacza, więc automatycznie zmienia nam słowa z page na stronę i już wiem, że chcę moją stronę podzielić na cztery sekcje, na cztery pojemniki, cztery kontenery. Różnie można to nazywać. Pierwsza sekcja będzie w sobie trzymała tytuł wraz z naszym logo. Druga sekcja będzie miała po prostu opis nasz, który sobie wpiszemy. Trzecia sekcja będzie już zawierała nasze zdjęcia, czyli to wybrane portfolio, oraz czwarta sekcja to będzie kontakt, czyli właśnie informacje, w jaki sposób się z nami skontaktować. Więc działamy.
Tutaj usunę, klikając na kosz, to co do tej pory udało nam się zrobić, więc mamy pustą stronę. Więc klikam na tę stronę i klikam sobie pojemnik, znowu pojemnik, znowu pojemnik i znowu pojemnik. I tutaj, żeby móc zapisać z sukcesem nasze dokonania, trzeba niestety coś w tych pojemnikach cokolwiek wstawić. Oczywiście później ja to usunę i wstawię to, co jest potrzebne, ale teraz po prostu dla porządku trzeba dać cokolwiek. Więc na razie po prostu dodaję elementy jakieś dowolne. W tym przypadku tekst. Dobra, mamy tutaj 4 pojemniki. Mamy również, jak widać, ustalone tło, więc sobie możemy zapisać projekt i zobaczyć, co mamy do tej pory. Tak, żart testować, ale jaki jest? Ok, dobra, coś sobie tutaj po prostu wpisałem. Testowa strona, oczywiście możecie sobie wpisać tutaj cokolwiek chcecie. I chciałbym właśnie, żeby nie była to wersja robocza, ale żeby już można było tę stronę zobaczyć, więc po prostu sobie wpiszę fotograf testowy i zobaczmy, czy taka strona, domena jest dostępna, jest jak najbardziej dostępna i klikam publikuj. To jest ciekawe, że ten przycisk nie został przetłumaczony. Nie ma problemu. Dobra. OK. Zobaczmy, jak to wygląda. I udało nam się to zrobić. Jak widać, mamy 4 sekcje i mamy tło, na którym są fajne, animowane serca. To tyle, jeśli chodzi o tę lekcję. W kolejnych właśnie lekcjach będziemy sobie już wypełniać te 4 kontenery. I oczywiście cała ta strona nie tylko będzie ładnie wyglądała na komputerze, ale przede wszystkim będzie fajna, intuicyjna i po prostu schludna i piękna na telefony, bo głównie na telefonach, na naszych smartfonach przeglądamy strony, na smartfonach czy na tabletach. Tam po prostu będzie to szczególnie pięknie wyglądało. Więc to tyle na teraz. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia w następnym odcinku.